Dzień dobry, Magdalena Rotuska-Korbel. Witam po weekendzie w poniedziałek 8 grudnia i zapraszam na Teledziennik. Posłanka Halina Szymiec-Raczyńska złożyła zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez przewodniczącego wałbrzyskich struktur PSL-u.
Ja złożyłam poniesienie do prokuratury, bo jak usłyszałam o tym, co się stało, to wie pani, było mi wstyd i byłam wściekła po prostu. I zapowiedzi, nawet zapowiedzi pana prezesa Piechocińskiego, że skieruje sprawę do sądu koleżeńskiego, to dla mnie jest zbyt mało. Dlatego, że sposób, w jaki traktujemy zwierzęta, świadczy o naszym człowieczeństwie. Ludzie mogą się bronić sami, natomiast zwierzę trzymane na metrowym łańcuchu, w budach pozbawionych chociażby śladowego zabezpieczenia przed wiatrem i mrozem, nie ma żadnej szansy na obronę. Ten pan Piotr Zimnicki, skazał te zwierzęta na śmierć z głodu i z wychłodzenia. I uważam, że to jest tym bardziej szokujące, że jest to prezes wałbrzyskiego PSL-u, Partii Chłopskiej, która powinna przede wszystkim pokazywać, jak należy dbać i troszczyć się o zwierzęta. Natomiast zamiast dobra, to ten pan pokazał wszystko, co jest najgorsze. Zamiast dobra okrucieństwo i zamiast dbałości obojętność. Także ja absolutnie jestem za tym, że tym powinien się zająć prokurator i ludzie, którzy są na stanowiskach, którzy zajmują, czy to w partii, czy w cywilnych służbach różnych swoje stanowiska, zajmują jakieś publiczne, pełnią publiczne funkcje, powinni być traktowani tak jak wszyscy inni. Dla mnie jest to nie do przyjęcia w ogóle i ja oddałam sprawę, ponieważ do prokuratury to już został złożony wniosek o podejrzenie popełnienia przestępstwa i jestem głęboko przekonana i w ogóle, że będzie to takie ostrzeżenie dla wszystkich ludzi, nie tylko z PSL-u, ale dla wszystkich, że zwierzęta są naszymi mniejszymi braćmi. Naprawdę, proszę mi wierzyć, ja byłam w Korei Północnej i świat bez zwierząt jest bardzo smutny.
6 grudnia około godziny 19 w Wałbrzychu przy ulicy Wieniawskiego doszło do zdarzenia drogowego. Kierujący samochodem Suzuki, 20-letni mieszkaniec Wałbrzychu, w wyniku niedostosowania prędkości do warunków panujących na drodze stracił panowanie nad Nad pojazdem i zjechał na przeciwległy pas ruchu, gdzie uderzył w prawidłowo jadący autobus kierowany przez 46-letniego wałbrzyszanina. W wyniku zdarzenia kierujący samochodem osobowym doznał złamania lewej nogi. Jego 19-letnia pasażerka doznała urazu skrętnego kręgosłupa szyjnego oraz 21-latek, który był również pasażerem samochodu osobowego, doznał ogólnych potłuczeń ciała. Wszyscy pozostali na leczeniu w szpitalu. Kierujący zarówno samochodem osobowym, jak i autobusem byli trzeźwi i stosowali pasy bezpieczeństwa.
Po raz kolejny dzięki hojności sponsorów udało się przygotować ponad 700 paczek, które wręczone zostały w dniu Świętego Mikołaja mieszkańcom Białego Kamienia. Paczki przygotowała oczywiście Rada Wspólnoty Samorządowej Biały Kamień Konradów, a wręczenie nastąpiło w kościele pod wezwaniem Świętego Jerzego i Matki Bożej Różańcowej. Do tego dnia członkowie Rady Wspólnoty Samorządowej Biały Kamień Konradów przygotowują się przez wiele miesięcy. Przygotowanie ponad 700 paczek to nie lada wyzwanie. Na szczęście przewodniczący wspólnoty Ryszard Nowak zawsze może liczyć na wsparcie wielu wspaniałych ludzi.
726 paczek zostało przygotowanych. I właśnie i ty możesz zostać świętym Mikołajem, to nam się udało. Tu przy ołtarzu widzieliśmy wspaniałych ludzi, którzy otworzyli swoje serca, swoje ręce i pomogli nam. Telewizja DAMI, Ekokarbo Julia, pan Krzysiu operator, pani Kamilka, pani Dorota, pani prezes Wioleta Rybczyńska, Zakłady Koksownicze Wałbrzych, pan Janusz Woźnicki z małżonką, pani Anna i Bogusław Kozioł, jest tyle tych firm, że po prostu na tą chwilę no, trudno tutaj wszystkie dziś. Pani Magdalena Karaśkiewicz, pan Paweł Karaśkiewicz, Aneta Chryczyk, Marcin Nowak, Marek Mucha. Ja myślę, że tutaj podam dokładną listę, kto wsparł mnie w tym roku. Pani poseł Agnieszka Kołacz-Leszczyńska, pani Alicja Rosiak, radna, pani Justyna Pukoszek. No, wspaniali ludzie dołożyli no, z wszelkich swoich takich i z portfela, i serca, żeby właśnie ten Mikołaj w dniu dzisiejszym był no, przepiękny. I jak po frekwencji widać, może w przyszłym roku zrobi się 1000 paczek czy 1200, warto, bo dzieląc się właśnie tym, to pokazujemy tą swoją miłość, swoją dobroć, swoją taką bezinteresowność i o to właśnie nam chodzi.
Akcję tradycyjnie wsparła także poseł Anna Zalewska oraz prezes Funduszu Regionu Wałbrzyskiego i poseł Robert Jagła. Mikołajki od kilku lat dzięki uprzejmości proboszcza parafii odbywają się w kościele. To spotkanie ma nie tylko wymiar materialny, ale przede wszystkim duchowy.
Chcemy pokazać, skąd wywodzi się święty Mikołaj, I w dniu dzisiejszym nasi księża, ksiądz Maciej, ksiądz Mateusz, ksiądz proboszcz Marian Kujawski i siostra Bernadeta dołożyli wszelkich starań. My tylko mogliśmy dopomóc i pomóc, żeby ta prawda wyszła na jaw. Skąd się wziął święty Mikołaj?
W tym roku organizatorzy postanowili dzieciom spłatać psikusa. Na początku spotkania pojawił się nieproszony gość.
Tak? To jest Mikołaj? No jak nie? Kto to przyszedł do nas?
Tak, mamy piosenkę.
No.
Przebrany Mikołaj,
Uciekaj stąd!
Uciekaj, uciekaj! Czarne kalosze, brodę poszarpaną, niesie wielki worek prezentów wspaniałych, celnie wszystkie dzieci dziś się uśmiechały.
Na szczęście pojawił się ten prawdziwy i przekonawszy się, że wszystkie dzieci były grzeczne, wręczył im prezenty.
Ja już tutaj od dłuższego czasu tu przyjeżdżam. Pamiętam tych rodziców, którzy przyszli tymi małymi dziećmi, jak oni byli dziećmi jeszcze. No, zaproszenie księdza proboszcza, siostry Bernadety, no i wspólnoty Rady mieszkańców tu Białego Kamienia i Sobięcina. Tutaj jestem. Co roku przybywam tutaj tradycyjnie. Cieszę się bardzo, że tutaj tyle grzecznych dzieci jest i taka frekwencja duża.
Czy w tym dniu Mikołaj jest bardzo zapracowany?
Tak, tak. Od pierwszej gwiazdki już chodzę po tych dzieciach. Mam dużo do obdarowania wszystkich dzieci, grzecznych dzieci.
Na szczęście Mikołaj ma wielu pomocników. Mikołaju, Mikołaju! Z tym okrzykiem na ustach wychowankowie przedszkola numer 2 w Kamiennej Górze wyruszyli na poszukiwania Mikołaja. Maluchy wraz z opiekunami zawędrowały do rynku, a następnie do Muzeum Tkactwa. Ale i tu Mikołaja nie było. Radosne nawoływanie świętego przyniosły efekty. Mikołaj pojawił się na balkonie Muzeum Tkactwa.
Grzeczne dzieci, czy nie grzeczne?
Wasze panie mi mówiły, list pisały do mnie także, że byłyście bardzo grzeczne. Prawda to jest?
Każde dziecko mogło sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie z Mikołajem, a po powrocie do przedszkola na maluchy czekały upragnione prezenty. Dziś studio telewizji Dami odwiedziły gimnazjalistki z publicznego gimnazjum nr 1 w Wałbrzychu. Kolejny materiał to ich dzieło. Ostatni pociąg do Krzeszowa przyjechał 15 sierpnia 2002 roku, natomiast 6 grudnia 2014 roku do Krzeszowa pociągiem przyjechał Mikołaj.
Mikołaja do Krzeszowa przewieźli własnoręcznie wybudowaną drezyną członkowie Fundacji Kolej Karkonoska. Przygotowania trwały tydzień. Miłośnicy kolei oczyścili 500 metrów torów od stacji w Krzeszowie w kierunku Kamiennej Góry. Na torach ustawili drezynę i dzisiaj wożą nią wszystkich chętnych.
Drezynę budowaliśmy sami, co prawda wykorzystywaliśmy niektóre części kolejowe, że tak powiem, już używane, dlatego że na przykład koła kolejowe jest to coś, czego wyprodukować tak we własnym zakresie się nie da. Także wykorzystaliśmy elementy gotowe, natomiast jeśli chodzi o projekt napędu, budowę tego napędu, ławki, całe to, że tak powiem, nadwozie, to wszystko jest nasz projekt i nasze wykonanie. Robiliśmy to wspólnie z panem Danilukiem, konstruktorem z Kowar, który bardzo, że tak powiem, fachowo do tego podszedł. Jak widać, udało się to szybko skonstruować, bo zaczęliśmy pod koniec wakacji tegorocznych. Drezyna już jeździ, to już nie pierwszy raz, kiedy jest na torach, także sprawuje się świetnie.
Jak mówi Dominik Górski, fundacja działa na rzecz odtworzenia linii kolejowych w Karkonoszach. Stan odcinka Kamienna Góra-Krzeszów jest fatalny. Około 800 metrów od stacji w Krzeszowie nie ma już torów. Jedynym śladem po latach świetności kolei jest nasyp.
Ogólnie działamy na rzecz przywrócenia ruchu na lokalnych liniach kolejowych w rejonie Karkonoszy, szczególnie tych, które mają duże znaczenie dla mieszkańców bądź dla obsługi ruchu turystycznego i w naszym mniemaniu linia do Krzeszowa jak najbardziej ma duży potencjał turystyczny ze względu na tutejszy klasztor, na tutejszą bazylikę, która jest zabytkiem barokowym klasy europejskiej i ściąga naprawdę dużo turystów. Jeśli chodzi o dzisiejszą imprezę, to pomysł pojawił się stąd, że pomyśleliśmy, że żeby ożywić tę stację, można by było przy jakichś uroczystościach w bazylice, kiedy jest więcej ludzi, zorganizować właśnie przejazdy drezynami.
Dzisiejsza impreza zorganizowana została dzięki współpracy Kolei Karkonoskich, Centrum Biblioteczno-Kulturalnego oraz parafii. Mikołaja witało kilkadziesiąt osób. Wspólnie przyszli do Domu Kultury, w którym uczestniczyli w zabawach i odebrali prezenty.
Jesteśmy uczennicami Publicznego Gimnazjum nr 1. Realizujemy projekt pod nazwą Z naszą jedynką przez aglomerację wałbrzyską, współfinansowany ze środków Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego.
Poznajemy pracę lokalnych mediów i uczymy się podstaw dziennikarstwa.
Dziś gościmy w telewizji DAMI. Cieszymy się, że możemy poznać pracę wałbrzyskich dziennikarzy i wziąć udział w warsztatach.
A my serdecznie dziękujemy za wizytę i zapraszamy do ponownego odwiedzenia naszej stacji. W Teledzienniku to już wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Po Teledzienniku zapraszam na spotkanie ze specjalistką do spraw komunikacji społecznej Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu, panią Magdaleną Korościk, która przypomni podstawowe zasady bezpieczeństwa podczas świąt Bożego Narodzenia.